Na tej uroczystości naszej dzisiaj, kiedy prezentujemy główne założenia dotyczące Centralnego Portu Komunikacyjnego, zwłaszcza przez pryzmat właśnie linii kolejowych i połączeń kolejowych. Mam ogromną przyjemność, żeby przedstawić kilka pierwszych, podstawowych takich już założeń strategicznych, które też dzisiejsza Rada Ministrów przyjęła. Zacznę może od tego, że jest to projekt, nie waham się użyć takiego słowa, epokowy, ponieważ on przezwycięża podziały sięgające jeszcze czasów rozbiorów, czasów, kiedy Polska była pod rozbiorami. A najlepiej zobrazować to na jakimś przykładzie. Ja akurat pochodzę z Wrocławia i bardzo często w przeszłości jeździłem do Warszawy. I w bardziej dawnej przeszłości jeździłem wprawdzie przez Łódź, która się kojarzy jako taka najbliższa droga z Wrocławia do Warszawy, ale potem przez wiele, wiele lat jeździłem albo przez Opole, albo przez Poznań. No to już nawet jak pobieżne spojrzenie na mapę Polski wystarczy, żeby wiedzieć, że to nie jest do końca najkrótsza droga z Wrocławia do Warszawy i z powrotem. Ale jednak tak przez wiele, wiele lat było, szanowni państwo, ponieważ rzeczywiście walczyliśmy z tą spuścizną porozbiorową jeszcze, z którą nie poradził sobie PRL, nie poradziła sobie Trzecia Rzeczpospolita. I dzisiaj po tych kilku latach analiz, korzystając też zresztą z rozwiązań, które wcześniej były analizowane jeszcze w latach 2006 i 2007 i potem 8 i 9, przystępujemy do realizacji bardzo konkretnych planów. Planów, które nazywamy sobie na roboczo rozwinięciem linii kolejowych w postaci jednego centrum, jednego hubu, Centralny Port Komunikacyjny niedaleko stąd, Stanisławów, Baranów, mniejsze miejscowości i 10 szprych, czyli takich arterii kolejowych odchodzących od tego centralnego portu, od tego trójkąta Łódź, CPK, Centralny Port Komunikacyjny, Solidarność i Warszawa. I to jest wielka szansa rozwojowa Polski. Szansa nie tylko na przełamanie tych wielowiekowych, można powiedzieć właśnie, zapóźnień, ale szansa na rozwój na miarę XXI wieku. My mówimy sobie dzisiaj tak i wierzymy w to, ja w to głęboko wierzę, że Polska jest i może być takim wyraźnym centrum, sercem Europy pod wieloma względami gospodarczym, transportowym, a Centralny Port Komunikacyjny może być już za kilka lat sercem biznesowym, sercem komunikacyjnym Polski. Jest to znakomita lokalizacja, która jest do tego predestynowana pod wieloma względami.
Jak ktoś chciałby poszukać jakiejś analogii w innych krajach świata, to można popatrzeć na Chiny, które są oczywiście daleko większym krajem. I kiedyś była tam w Chinach taka mała wioska na ich warunki, bo to 30 tysięcy mieszkańców mająca, nazywała się Shenzhen. Shenzhen po 30 latach to dzisiaj ponad 10-milionowa metropolia. No, oczywiście marzyć można i chciałbym, żeby tutaj Centralny Port Komunikacyjny był jak największy, ale między Warszawą, Łodzią ta konurbacja, która kiedyś, mam pełne przekonanie, będzie połączona, to też będzie kilkumilionowa wielkie centrum komunikacyjne, nie tylko Polski, ale też całej centralnej Europy. Jest to logicznie zbudowany układ logistyczny, który już za kilka lat, już w 2023 roku będziemy mieli pociągi jeżdżące z prędkością 250 km na godzinę z Warszawy do Katowic, z Warszawy do Krakowa. To pierwsze bardzo konkretne rozwiązania i rezultaty tego nowego układu komunikacyjnego, który tworzymy. To jest zwiększenie perspektyw rozwojowych, gospodarczych dla Rzeczpospolitej. W czasach II Rzeczpospolitej słusznie Gdynię nazywaliśmy oknem na świat. Dzisiaj możemy powiedzieć, że w przypadku Centralnego Portu Komunikacyjnego to jest to nowoczesne okno na świat, okno komunikacyjne, ale bez takich wielkich hubów komunikacyjnych nie ma też bardzo szybkiego rozwoju gospodarczego. Więc my, tworząc to centrum, jednocześnie tworzymy podwaliny pod właściwy rozwój komunikacyjny w całym tym środkowoeuropejskim układzie gospodarczym, układzie państw. My mamy wielki projekt Trójmorza. Tutaj siedzi pan minister Waszczykowski, który był orędownikiem tego układu Trójmorza i Centralny Port Komunikacyjny będzie właśnie też jednym z głównych, podstawowych rozwiązań logistycznych całego układu Trójmorza, przynajmniej kilku państw nas otaczających. Dziękuję w związku z tym wszystkim, którzy się do tego przyczynili, Radzie Ministrów. Dzisiaj dyskutowaliśmy o tym, panu ministrowi Wildowi, który jest tutaj dzisiaj z nami, który jest szefem całego projektu pod nazwą Centralny Port Komunikacyjny. Dla mnie nie ulega wątpliwości, jest to wielkie, nowe rozwiązanie, rozwiązanie logistyczne, gospodarcze, które będzie magnesem gospodarczym XXI, przynajmniej pierwszej połowy XXI wieku i jestem przekonany, że przyczyni się do zwielokrotnienia szans rozwojowych naszej ukochanej ojczyzny. Dziękuję bardzo.